Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w Ogrodzie Światła i zapraszam na prognozę z kart Tarota na luty. Jak Wasze noworoczne postanowienia, kochani? Nie frustrujcie się, jeżeli nie wszystko w styczniu poszło po Waszej myśli, napotkaliście przeszkody czy odczuliście spadek energii. To nie znaczy, że Wasze plany i marzenia przepadły. Styczeń i luty to najtrudniejsze miesiące w tym roku, później będzie już łatwiej. Ale to później rozkręca się już teraz, ponieważ luty to miesiąc wybudzania się z zimowego snu. Z czym to jest związane, napisałam słów kilka, jak zwykle w zakładce społeczność. Serdecznie zapraszam. Teraz wspomnę tylko, że wizjonerska energia znaku wodnika i rewolucyjny zapał jego opiekuna Urana sprawia, że po prostu wzrasta w nas gotowość do realizacji planów, a myślami zaczynamy wybiegać daleko w przyszłość. Zobaczmy więc, kochani, do odmrożenia i rozkręcenia, jakich waszych planów, marzeń i oczekiwań poprowadzi was lutowy czas wodnika. Drogie baranki, ja przed chwilą mówiłam o tym, że lutym sprzyja takiemu budzeniu się z zimowego snu, podejmowaniu rewolucyjnych decyzji, ale u was ta energia pokazała się już w styczniu. Miałyście tam podwójną energię eremity i czwórkę mieczy, czyli taki początek nowej drogi, wybudzenie się z jakiegoś czasu stagnacji i zrobienie pierwszego kroku. Może jeszcze w ciemnościach, może jeszcze w wątpliwościach, ale tam już wyruszyliście po swoje marzenia, te porzucone, te zakopane głęboko, te odłożone na długi, długi czas. Zobaczmy w takim razie, jak to wygląda u Was w lutym, który jest wręcz stworzony do tego, żeby dokonywać diametralnych zmian w swoim życiu. Na co się otwieracie w związku z tym? Na wyjście z wszelkiego rodzaju blokad, moi kochani. Ta energia zresztą, o ile dobrze pamiętam, też u Was się pokazała w czytaniu. I to właśnie tutaj, w jego koronie, na pozycji wyjścia ze stycznia. Jesteście dokładnie w tym miejscu. Rozrywacie jakieś kajdany, zrzucacie jakieś więzy, które trzymają was jeszcze w przeszłości. Pozbywacie się wszelkich ograniczeń i wszelkich blokad, czyli po prostu budzicie się w lutym na dwieście procent. Z czym to jest związane, moi drodzy?
No czysta magia dla Was, moi kochani. Druga ósemka mieczy. Zauważacie inną opcję, nowe szanse, nowe możliwości. Tak jakbyście do tej pory próbowały znaleźć rozwiązanie, zacząć realizować swoje plany, wejść w nowy związek, no generalnie przebudować swoje życie, ale jakbyście nie próbowały, to natrafiałyście na właśnie taką energię konfrontacji, energię blokady, niemożności przełamania jakiegoś impasu i teraz odnajdujecie swoją szansę. Odnajdujecie sposób wyjścia z przeszłości, ugaszenia wszelkich pożarów i realizacji swojego planu. Ta dziewczyna stoi w miejscu, ponieważ ona próbuje się poruszać na boki i wszędzie natrafia na tą tnącą mieczową energię. Ta wzlatuje ponad to. O czym to mówi, drogie baranki? Że zaprzestajecie naprawy czegoś, poprawienia jakiejś sytuacji, zmiany w waszych relacjach zawodowych czy osobistych. Widać, że nie tędy droga, że próbując właśnie dać komuś szansę, na kogoś bądź na coś czekać, próbować właśnie coś naprawić, natykacie się na te miecze. Jeżeli wzlatujecie ponad to, ponad te ograniczenia, zostawiacie je ze sobą, czyli właśnie w tej trójce mieczy, która pokazała się w ramach czwórki w waszym sercu styczniowego czytania, odnajdujecie sposób, odnajdujecie szansę, możliwość. Po prostu nic nie próbujecie zmieniać, jeszcze raz to powiem, naprawiać, tylko jesteście ponad to. Zostawiacie to za sobą. Dwie ósemki mieczy, ale zobaczcie, jakie różne. To jest tarot uzdrawiającego światła. On ma dać wam radę, pokazać wyjście. I tutaj idealnie właśnie energie wyższe wam przekazują tą wiadomość. Nie stój w miejscu, nie poruszaj się po zaklętym kręgu, próbując takich standardowych rozwiązań. Wodnik jest rewolucjonistą. On właśnie podsuwa nam zmiany dotąd dla nas niedostrzegalne albo takie, których się obawialiśmy. I to jest ta inna ósemka mieczy. Zostaw to, wznieś się ponad to. Nawet jeżeli ktoś jest ci coś winien, nawet jeżeli te przeprosiny należą ci się jak psu miska, zostaw to. Wtedy wyjdziesz z każdej blokady, z każdego ograniczenia. Zobaczmy w takim razie, skoro mamy tutaj znowu progową energię, tak, coś zostaje, a wy się, och, aż sobie to zmienię, unosicie wysoko nad tym tematem, problemem, związkiem, a jesteście ponad to, mówiąc tak bardzo już kolokwialnie. Co w takim razie zostanie w tego efekcie uwolnione? Od czego wy się po prostu uwolnicie? Co było w tej ósemce mieczy?
I popatrzmy w drugą stronę, co zacznie się dzięki temu właśnie, co zacznie się dzięki temu manifestować w waszym życiu. Co jest w środku i co jest na zewnątrz tego kręgu. Energia świata i energia księżyca. No coś niesamowitego, słuchajcie, bo to są dwie karty bramy. A jedna mówi o tym, zakończ ten etap swojego życia, rozpocznij nowy rozdział, otwórz księgę i zapisz czyste strony. Zamknij to, definitywnie. To nie są drobiazgi, pamiętajcie, to są wielkie arkana, zarówno tutaj, jak i tutaj. Tutaj nie mówimy o jakimś kawałeczku, jakimś elemenciku. Zresztą w waszym styczniowym rozkładzie ten podwójny eremita to też przecież wielkie arkana, to też początek wielkiej nowej drogi. Ale teraz w lutym przejmujecie tą energię od stycznia, tam właśnie w koronie była taka sama ósemka. Ja chyba poświęcę chwilę, żeby jeszcze o tej ósemce z poprzedniego rozkładu powiedzieć, w której dostrzegaliście światło w swoim sercu. To równie ważne, bo to jest przyczyna tego, że jesteście w stanie wyfrunąć z tego martwego punktu. Czy to był już nowy związek, jakaś szansa, jakaś możliwość. Niemniej jednak sprawiło to, że zaczęliście się już w styczniu budzić do tego nowego świata. Więc jeżeli pytamy się, od czego się uwolnicie, bo luty ma taką właśnie uzdrawiającą energię, to Tarot mówi od dawnego etapu w swoim życiu. Czy była to trudna przyszłość związkowa, rodzinna, osobista, zawodowa, to generalnie bez znaczenia, bo my zamykając w tej energii pewną życiową ścieżkę, no też transformujemy wszystkie dziedziny swojego życia. Do czego dążycie? Co będzie się manifestować? Porzucicie wątpliwości, rozterki, czyli właśnie wszystko to, co symbolizuje ta podwójna ósemka mieczy, i przejdziecie przez bramę między tymi dwoma filarami, odnajdując za tą martwą księżycową tarczą słoneczny blask. A więc, moje drogie baranki, to wasze przebudzenie jest rzeczywiście no, takie bardzo rewolucyjne, ale dzieje się ono właśnie dlatego, że tak jak w styczniu, na wyjściu z miesiąca dostrzegliście swoją nową szansę, możliwość, sprzyjającą okoliczność, tak teraz ta wodnikowa energia pomaga wam zastosować niestandardowe rozwiązania, żeby właśnie tą blokadę zakończyć, żeby unieść się wysokość, nie, wysoko, nie próbować walczyć z każdą okolicznością, z każdym wariantem, z każdą opcją tej waszej blokady. Zostawiacie to i tam to pięknie Tarot pokazał w energii świata. Po prostu kończycie ten etap, przechodząc przez księżycową bramę do słońca. Wielkie arkana, a więc to będzie się działo na pewno przez kilka miesięcy. Będziemy to obserwować, ale póki co zobaczymy, jak to się zamanifestuje w, teraz w lutym. Co tu mamy? Czwórkę buław, A tutaj ósemkę denarów. No cóż, drogie baranki, powiedziałabym tak, zasiedzieliście się w tym starym świecie. Czwórka buław to jest taka nasza bezpieczna przestrzeń, która często jest tylko pozorną strefą komfortu. Tak jak pozorną strefą komfortu potrafi być ósemka, bo my się też tak czujemy w pewien sposób zabezpieczeni. Może i nic dobrego w tym naszym życiu się nie pojawia, ale też jesteśmy chronieni przed potencjalnymi kolejnymi zranieniami. No, tak jak wspomniałam, zasiedzieliście się w tym swoim starym świecie, ale teraz wraz z tym dostrzeżeniem nowego światła, wraz z nowymi szansami, możliwościami, nowymi ludźmi jesteście gotowi opuścić tą, tak jak mówię, pozorną strefę komfortu, zakończyć etap w swoim życiu. Może to jest praca, może to jest dawny związek, może to jest nawet jakiś pomysł na siebie, który no, miał potencjał, tak widać to w czwórce buław. Bo to jest energia cieszenia się, jest to energia, w której czujemy się stabilnie, bezpiecznie, ale kiedy zaczyna być dla nas więzieniem zamiast domem, mówiłam o tym w czas pełni wraku, no to nie pozostaje nic innego, jak właśnie unieść się wysoko i zamknąć ten etap w życiu i nie bać się z tym żadnego, kochani, problemu. Natomiast z tym, co do czego dążycie, będzie już większy problem. Rzeczywiście będzie to energia, która zacznie się realizować bardzo powoli. Mamy tu ósemkę denarów, a to jest taka energia wykuwania swojej codzienności, krok za krokiem. Wręcz będziecie mieć może wrażenie, że owszem, wyszłyście z jakiejś blokady, marazmu, stagnacji, macie już to za sobą, pożegnaliście się z jakąś iluzją, z jakimś złudzeniem, ale to nowe to tak idzie jak ślimak po prostu. Właśnie tak w energii ósemki denarów. Wszystko wydaje się podobne każdy dzień, każdy tydzień. Nieprawda. Po prostu potrzebujecie troszeczkę czasu, żeby wyjść spod tego księżyca. To jest właśnie też ta energia podwójnego eremity, która dla Was była w sercu ubiegłomiesięcznego czytania. To jest takie krok za krokiem zostawianie za sobą mroków przeszłości, zarówno iluzji, jak i obaw i odnajdywania po drugiej stronie tej księżycowej bramy pewności, zaufania, pasji życia, radości z działania, szczęścia z bycia w nowej relacji i tak dalej, i tak dalej. To tak będzie się trochę ślimaczyć, ale nic dziwnego, skoro macie tu właśnie po środku naszego rozkładu podwójną ósemkę mieczy. Potrzebowaliście dostrzec światło w sobie, jak i również w szansach, które przychodziły z zewnątrz, zweryfikować tą swoją blokadę, czyli zobaczyć, że to jest tylko pozorny dom, pozorna strefa komfortu, zamknąć dawny świat i wzlecieć wysoko, właśnie do tej księżycowej bramy. Zapytamy się, jak to będzie wyglądać, a mianowicie jak ten proces wpłynie na zmiany w waszym życiu, co mamy na przyszłości.
Waszą energię. I bardzo dobrze, król buław, bo nie tak znowu długo trzeba będzie zaczekać, aby baranki miały swoje urodziny, czyli że taka nastąpiła odnowienie, może tak to nazwę, reset waszej energii, no i rozpoczął się z punktu widzenia astrologii wasz nowy rok. To jest właśnie ten król buław, to jest wasz ogień, wasza pasja, ale też takie wasze przejęcie kontroli. Wy już nie dacie się zapędzić właśnie do ślepego narożnika, nie dacie się przyprzeć do ściany, wy już tak doświadczyłyście, czy doświadczyliście tej stagnacji, blokady w tych ósemkach, które się nam mnożą od stycznia teraz przez luty, że jesteście gotowe z tą buławą w dłoni naprawdę bardzo zero-jedynkowo zarządzać swoją energią, ale też zarządzać rzeczywistością. To przechodzenie przez tą księżycową bramę może być dla was na tyle o, właśnie takie nużące, że już teraz nie pozwolicie wytrącić sobie tej buławy, tego asa buławowego z dłoni. Dlaczego? Może to głupie pytanie, ale chciałabym wiedzieć. Czwórka denar, słuchajcie, po prostu macie, drogie panie, panowie, serdecznie dosyć dźwigania całego świata na swoich plecach. Czwórka denarów jest również, tak jak czwórka buław, energią domu, energią jakiejś bezpiecznej przestrzeni, takim swoim dosłownym wręcz kawałkiem podłogi. Ale w tej uzdrawiającej talii jest pokazany bardzo taki niefajny aspekt tej energii, czyli właśnie takie przejmowanie na siebie wszelkich obowiązków, odpowiedzialności, czy to właśnie w kwestiach zawodowych, osobistych, czy związkowych, no po prostu wszystko jest na waszych plecach. Każdy patrzy, co zrobicie, jak zadecydujecie, jak rozwiążecie problem. No nic dziwnego, że ta ósemka mieczy was tak bardzo właśnie docisnęła do ściany, że czujecie się jak w takiej za ciasnym kokonie, z którego trzeba właśnie wreszcie wylecieć. Dlatego też teraz, kiedy myślimy o przyszłości, kiedy myślimy o zmianie, widać, że wy stawiacie na siebie. To wy zasiadacie na tronie swojego życia, realizujecie swoje plany, swoje dążenia, swoje marzenia zgodnie z tym, czego potrzebujecie, a nie zgodnie z tym, co oczekują od was inni. Bo ratowanie właśnie tej bezpiecznej przestrzeni, czy w związku, czy właśnie w takich zależnościach zawodowych, kosztowało was mnóstwo trudu. I teraz już wiemy, dlaczego wyższe energie pokazały wam ten odchodzący etap poprzez aż energię świata, bo to po prostu trzeba skończyć. Te dwie czwórki, czwórka buław i czwórka Czwórka denarów przyniosła Wam po prostu, po pierwsze, tylko pozór bezpieczeństwa, komfortu i przyjemności, a w zamian obciążyła Was naprawdę ponad miarę. To można tylko zamknąć, bo tu się nie da wydostać w żaden sposób racjonalny. Próbując coś naprawić, próbując coś zmienić, to po prostu trzeba zostawić za sobą, a właściwie pod sobą, jak ta energia sugeruje, i wejść na wyższy level. Może właśnie dlatego tak Was to będzie trudzić, zamykanie tego etapu, bo bardzo chcecie już to wszystko zrzucić ze swoich pleców i zacząć od nowa, zgodnie ze swoją energią. I pewnie już w czytaniach marcowych, kiedy pierwsze baranki zaczną mieć urodziny, właśnie takie energie związane z waszym żywiołem zaczną się pokazywać. I jaki to w takim razie będzie miało wpływ szczególnie na relacje, skoro pokazują nam się tutaj tak konsekwentnie wibracje związane z, z poczuciem bezpieczeństwa. Nowy początek, no nic dodać, nic ująć. As denarów, kochani. Będziecie mogły z czystą kartą zacząć od nowa, szczególnie właśnie na poziomie relacji, tych romantycznych, tych rodzinnych, tych biznesowych. To jest dokładnie tak, jak to powiedziałam, otwarcie księgi i zapisanie nowych, czystych kart. Kolejny rozdział w waszym życiu, kolejny etap, który pokazuje się w pięknej denarowej, a więc konkretnej, uziemionej energii. To nie są tylko marzenia, to nie są takie no, plany oparte tylko na dobrych chęciach, to jest konkret. I cóż kryje się w tym asie denarowym? Spójrzmy. Energia świętowania. Po prostu zastąpicie te wszystkie obciążenia radością, przyjemnością, komfortem, bardzo lekką energią. Można by się przyczepić, że taką właśnie energią tylko dnia dzisiejszego, ale cóż w tym złego? Szczególnie u Was, baranki, kiedy widzimy to przytłoczenie, kiedy widzimy, że ten dawny etap już jest tak prze, przegrzany, że można go już tylko zamknąć, kiedy myślimy o tych wszystkich ósemkach ze stycznia i teraz z lutego. A ja Wam życzę, kochani, kochane, właśnie takiej radości dnia codziennego, szczególnie w obszarze relacji, bo widzę, że konsekwentnie w kolejnych lutowych rozkładach ta energia pełni w znaku raka wraca, pokazuje się przez jakiś aspekt tworzenia dla siebie autentycznego komfortu, domowości, przyjemności, takiego zabezpieczenia. U Was ten nowy etap ma po prostu przynieść, przyniesie właśnie tą radość dnia codziennego. Na początek, a zobaczymy, co będzie od marca, kiedy zaczną się właśnie urodziny, o przepraszam, urodziny u baranków. Dobrze, co może być trudne? Co może w tym zamykaniu i otwieraniu się, w tym zlatywaniu ponad poziomy, co może być trudne?
Dawne obciążenia. Zobaczcie, dziesiątka buław. Król buław siedzi z nowym celem, z asem buławowym w dłoniach, pięknie nam korespondującym z tą denarową bramą. Poniżej mamy dziesiątkę buław. Sprawy wymykają się z rąk. Są nie tylko tym obciążeniem, tym światem złożonym na waszych barkach, ale są też czymś, co już kompletnie nie ogarniacie. Widać poprzez korelację z tymi dwoma ósemkami, że szukałyście no naprawdę miliona rozwiązań. Wyjścia z sytuacji, stworzenia, zbudowania takiego fundamentu, czy w relacji, czy w innych sprawach, który by właśnie was uwolnił od tych obciążeń. Ale okazało się, że im więcej starań, tym więcej trudów, do tego stopnia, że wszystko się wymyka z dłoni. Nie ma jedenastej energii, ale jest as buław, czyli ta pierwsza energia, która inicjuje drogę przez każdy żywioł. Ona u was jest w dłoni króla, ona jest po prostu w waszych rękach. Tak jak powiedziałam, kończąc tą energię dawnego świata, zrzucacie obciążenia, wszystko, żegnacie wszystko to, co nie ma z rozwiązania. Ja już nawet nie mówię, że idealnego rozwiązania, ale po prostu nie da się rozwiązać w żaden sensowny dla was sposób. Zostajecie z tą buławą, z tym nowym początkiem, zastępując ten cały świat na waszych barkach energią codziennego, prostego świętowania. Co z tym zrobić, słuchajcie, żebyście już naprawdę mogły to wypuścić, bo trzymacie się komfortowo, inaczej, trzymacie się tej pozornie komfortowej energii domu. Być może boicie się stracić pracę, być może obawiacie się, że żegnając jakiś związek zostaniecie same jak palec. Być może obawiacie się, że zmiana, czyli właśnie otwarcie nowego rozdziału w waszym życiu zaburzy jakąś stabilizację, nawet jeżeli ta stabilizacja jest taka opresywna. I stąd macie problem z wypuszczeniem tego z dłoni, czyli z zamknięciem tego starego świata. Skoro to pokazuje nam się na pozycji trudności. Mhm. Siódemka. Siódemka jest w numerologii, zresztą nie tylko, taką energią weryfikacji. Jest energią e, takiego właśnie przetasowania mentalnego i emocjonalnego. Wy się po prostu obawiacie tego, co będzie dalej. E, co mam zrobić? Co mam wybrać? A jeżeli znowu źle wybiorę? Który z tych kielichów przyniesie mi szczęście? No, moje drogie baranki, ja myślę, że każdy. Problem polega zupełnie na czymś innym, że obawiając się przyszłości, przytłoczeni, przytłoczeni, przytłoczone tym wszystkim, o czym mówiłam i przy tej czwórce, i przy tej czwórce, i przy tej ósemce, obawiacie się, że jak to wszystko wypuścicie, to wam się ten świat, to niebo zwali na głowę. Nic z tych rzeczy, kochani, kochane, wy po prostu staniecie przed nowymi wyborami. Wyborami, które mają wam, zobaczcie, to są też kielichy, trójka kielichów, siódemka kielichów, które mają wam przynieść radość, przynieść komfort, przynieść po prostu takie, no, proste, zwykłe, codzienne radości. Nie obawiajcie się, że wraz z wypuszczeniem tego starego świata z dłoni, po prostu zrzuceniem z barków tego obciążenia, nagle to niebo spadnie wam na głowę, a nowe wybory przyniosą kolejne problemy. A nic takiego tutaj się nie pokazuje, moi drodzy. Co może trochę nudy, <laughs> patrząc na to przez wasz żywioł, bo rzeczywiście to przechodzenie od księżyca do słońca to takie będzie właśnie w ósemce denarów, krok za krokiem, ale na pewno nie ma tutaj katastrofy. A, a wy, tak jak powiedziałam, przywiązałyście się do jakiejś pozornej strefy komfortu, która jest dla was trudna, opresywna, która was bardzo przytłacza i obawiacie się, że rezygnując z kogoś, z czegoś, z, z jakiegoś starego świata, no po prostu znajdziecie się w takiej pustce, tak, tylko i wyłącznie pod tym księżycem. Zobaczmy więc, czym się będziecie inspirować, co wam tutaj doda sił. No, kochani, no nie ma siły. Energia transformacji, po prostu trzeba to wziąć, jak się to brzydko mówi, na klatę i się zmienić. Bo energia śmierci mówi o tym, że my coś zostawiamy. Stary świat, dawne obciążenia, dawne obowiązki, nawet tą strefę komfortu w ósemce i się odradzamy, zmieniamy się, przechodzimy wielką transformację mentalną i emocjonalną, ale kochani, warto. To się wiąże z tym przechodzeniem przez tą księżycową bramę, bo jeżeli popatrzymy na to w ten sposób, to karty mówią nam, że przechodząc wielką zmianę, żegnając przeszłość, nie obawiając się nowych wyborów, ani tego, jakie konsekwencje przyniesie zakończenie tej dziesiątki, tej czwórki czy tej ósemki, przechodzicie przez taki życiowy Rubikon. Pewnie chciałybyście, żeby był na wczoraj, ale on będzie na jutro. Niemniej jednak efekt naprawdę tego wart. Otwiera się denarowa brama, szanse, możliwości bardzo konkretne, bardzo namacalne, przynoszące po prostu radość, przynoszące zadowolenie i to, o czym ja będę widać już takim uporem wracać, taką domowość w waszym życiu. To już zapowiedziała pełnia braku. Dobrze, co jeszcze z tą transformacją?
Cóż my tu mamy? Proszę, po co ja tyle mówię, jak potem Tarot mi to pokazuje? Pewnie po to, żebym już więcej tak dużo nie mówiła. No a z denarów, o czym mówimy? Ta transformacja, ta zmiana punktu widzenia, to przejęcie kontroli i po prostu zrzucenie tego wszystkiego z siebie. No, takie angielskie wręcz powiedziałabym wyjście z jakiejś sytuacji, zostawienie to za sobą, bycie ponad czymś, ponad jakimś konfliktem, jakimś problemem, otwiera dla Was tą denarową bramę. Odnajdujecie to słońce za tym księżycem. To jest transformacja, to jest energia swego rodzaju poświęcenia, zamknięcia jakiegoś etapu w Waszym życiu, ale właśnie prowadząca do czegoś nowego, do czegoś świeżego. To jest zapowiedź Waszej urodzinowej zmiany, czyli tego resetu energii. Macie naprawdę sporo czasu, to jest to takie żmudne przechodzenie w ósemce denarów przez księżycową bramę, do marca, kiedy pierwsze baranki będą mieć urodziny. Macie naprawdę sporo czasu, żeby po drugiej stronie wraz z marcem, wraz z kwietniem odnaleźć właśnie tą denarową bramę. A teraz przychodzi dla Was czas właśnie takiego decydowania, weryfikacji priorytetów, ale przede wszystkim wręcz takiego zero-jedynkowego zostawiania czegoś, bez naprawiania, bez tłumaczeń, bez wyjaśnień, bez jakichś konfrontacji, konfliktów. Zrzucacie te dwa ciężary z pleców, moi drodzy, aż sobie je wyciągnę na górę, żeby też wasza podświadomość zapamiętała. Wypuszczacie to z rąk, zrzucacie to z barków, wylatujecie ponad wszelkie ograniczenia i blokady. Dlaczego więc energia transformacji, skoro to takie proste? Bo macie jakąś taką pozorną strefę komfortu w tym starym świecie. Coś, co was stabilizuje. Coś, co wam daje takie może pozorne, ale jednak poczucie bezpieczeństwa. I w tej zmianie, która się tu pokazuje, tej transformacji, zakończeniu właśnie tych chociażby tylko dziesiątkowych energii i nowych wyborach, trzeba się z tym pożegnać. To jest taki trochę krok w nieznane i to was tutaj najbardziej budzi wasze wątpliwości. Mam nadzieję, że ta podwójna energia asa denarów już te wątpliwości rozwiała i nie będziecie się obawiać właśnie wychodzenia z tej strefy, która no, dawała wam takie poczucie przynależności, czy to na gruncie osobistym, zawodowym, czy właśnie związkowym. Dobrze, kochane baranki, będziemy te zmiany śledzić u was, no bo przecież, tak jak powiedziałam, wraz z wiosną dla was pojawi się ta świeża denarowa energia, a póki co życzę wam w lutym właśnie takiego chłodnego, tak jak wodnik zaleca, weryfikowania, co jest naprawdę waszym domem, co jest waszą strefą bezpieczeństwa, co przynosi wam komfort, a co jest tylko po prostu no, taką klateczką, która no, zabezpiecza Was przed kolejnymi zranieniami, przynajmniej tak to postrzegacie, ale na pewno nie zdejmuje ani nie wyjmuje Wam z rąk tych wszystkich ciężarów a, i, ro, i różnego rodzaju trudów, z jakimi się zmagacie. Ja Wam życzę tej świeżej energii. Wzlatujcie pod niebiosa, kochani, a ja dziękuję już Wam za czas, za uwagę. Do widzenia.